Tunel postawiony. Udało mi się ostatnio naciągnąć folię z kolegą, pomógł mi. No dzisiaj już przygotowania do tego, żeby móc sadzić pierwsze warzywa. Tak wygląda tunel. Dość fajnie ten kolor zielony nawet się tutaj ładnie nam skomponował, tak jak mówiłem. Tunel po postawieniu w pierwszy dzień wiatr już przesunął prawie metr pod te drzewa. A to go teraz okopałem. Zrobiłem inaczej niż producent mówił. Te fartuchy, które są na dole, nie wywijałem ich na zewnątrz, tylko dałem je do środka. Zrobiłem takie rowki. Nasypałem w to ziemi, obkopałem. Tutaj jeszcze przyjdzie duża taka warstwa kompostu. Więc myślę, że to będzie tak e, przyciśnięte, że no już tego wiatr nam nie porwie. Sam tunel wygląda w ten sposób. Sześć okienek po bokach. Dość duże, fajne drzwi. Obawiam się, że brakuje wentylacji w tej ścianie albo w górze, bo tutaj już jest dość naprawdę ciepło mimo otwierania okienek. No a teraz w środku. W środku będzie wyglądało to tak. To już jest jedna grządka zrobiona. dziewięćdziesiąt pięć centymetrów szerokości. Tutaj będzie taka ścieżka, z drugiej strony druga taka sama grządka. Na dno wysypałem trochę słomy od przepiórek. Zaraz to zleję wodą, a na to zacznę wysypywać kompost. Ta pierwsza warstwa nie będzie pewnie jakaś strasznie gruba, ale docelowo jak będę kompostu i innych rzeczy dokładał, no to zrobiłem tutaj tą grządkę podwyższoną dość wysoko, żeby to się dało e, dość fajnie zapełnić. Tunel ma służyć głównie pomidorom. Myślę, że tak dwa obok siebie będą posadzone, ileś tam w rządku. Pomidory, papryka, może też ogórki, zobaczymy. Chociaż ogórki w tym roku bardziej pod grunt, ale no tak to będzie wyglądało. Także idę po kompost i działamy dalej. E, tutaj mamy właśnie ten kompost. Cała pryzma bardzo ładnie już w środku przerobiony. Także teraz nie wiem jeszcze ile taczek, no ale będę to woził. Mam nadzieję, że roślinkom będzie w tym rosło się bardzo dobrze. Odsłoniłem tą górną warstwę jeszcze nie przerobioną. Wybieram to ze środka. To już tutaj troszkę czasu leży. W tym są, widać robaczki, widać dżdżownice. Bardzo fajny, więc No, także do roboty. Wożenia jest trochę. Kawał przez cały ogród. Tak myślę, że w linii prostej to ze sto metrów mam wożenia tą taczką. Ale damy radę.
Tata kończy.
Wozimy. Pierwsza taczka kompostu wysypana. Wygląda to słabo. W sensie takim, że no trochę się namachałem, żeby go tutaj przywieźć. Do kompostownika stąd mam jakieś sto metrów. I to dość niełatwy teren przez cały ogród, żeby przywieźć tutaj tą taczkę. Wsypałem jedną. Myślę, że spokojnie tutaj z pięć sześć taczek muszę wsypać na ten pierwszy raz. Jakoś to rozgrabić, podlać. No w tym już będzie można sadzić. Mówię docelowo później to będzie jeszcze uzupełniane w górę. No także tak to wygląda. Myślę, że na pierwszy strzał pójdzie sałata. Zobaczymy, niech sobie tutaj rośnie, może jakaś rzodkiewka taka szybka. Tak, żeby to w maju zebrać i wtedy móc posadzić pomidorki. Jak już coś zasadzę, to Wam pokażę. No także to tyle z budowy namiotu. No na ten moment jestem zadowolony, namiot fajny. Dobrze, że wziąłem sobie dwa i pół metra szeroki, bo mimo tych grządek zostanie miejsce jeszcze na dość szeroką ścieżkę po środku. Ten węższy byłby jednak za mały. Wygląda to wszystko dość solidnie. No zobaczymy, jak się sprawdzi, oby tego wiatr nie przeniósł, nie przestawił. A tutaj jest jak gdyby ta firma, z której to kupiłem, jakby kogoś interesowało. Mówię, drzwi są fajne, szerokie, zamki fajnie działają, okienka też są ok. Brakuje mi tylko okna tutaj w tej szczytowej ścianie. Tu by się, myślę, przydało, zresztą widać podczas wiatru, jak to się tutaj wszystko napina. Z tej strony, no myślę, że latem może być tam u góry trochę gorąco. No ale zobaczymy, wyjdzie w praniu. No także dzięki za obejrzenie i pozdrawiam. Tu pokażę Wam jeszcze efekt końcowy tej y, grządki lewej. Pięć taczek kompostu wysypane, ładnie to wszystko rozgrabnione. E, podlałem to porządnie teraz wodą, żeby to wszystko usiadło. Nie wiem, może jeszcze dzisiaj, może jutro po południu wysieję tutaj już rzodkiewkę i być może też przepikuję sałatę, która w domu już ładnie na parapecie wyrosła. Także tak to się udało. No i to już dzisiaj na pewno na tyle. Hej!